Witam was wszystkich, moi kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Territorial kropka I O. Dziś spotykamy się na mapie Afryki. Jest to gra free for all, trzydzieści pięć osób w lobby i oczywiście pełne wysyłanie, jak tutaj widzicie na dole po prawej stronie, jest wyłączone. E, Zaczynamy sobie tutaj na samym dole. Oczywiście, że tak, nie ma powodu, by tutaj nie zaczynać. Będziemy mieć jakiegoś kolegę tutaj pod nami. E, Nie wiem, czy to bardzo mądre wyjście było, ale jak tak chce, to niech sobie tak robi. Ja tutaj będę miał sporo terenu do przejęcia, lecimy sobie pięćdziesiątkami cały czas, nie przestając. E, Czasem się na takiego e, typka trafi, no ale to cóż, no trzeba z tym żyć. E, tak się urodził i po prostu już się tego nie zmieni. E, ty dawaj pakcik, ty dawaj pakcik, ty dawaj pakcik. Tu widzę, że się biją z czarnym, więc spoko. To mi jak najbardziej pasuje. E, tutaj już go odcinamy od lewej strony. Okej. No i wygląda to w miarę, w miarę dobrze. Oddawaj mi to wszystko jeszcze, kolego. I tutaj będziemy starać się go odciąć. Oczywiście, żeby jak najmniej terenu miał, za to, że chamsko stanął za mną. Będę jechał go tutaj po całości. I oddawaj mi to, nie ma opcji, żebyś stąd wyszedł, mój przyjacielu. Oddawaj to, dokładnie. I teraz sobie czekamy, teraz sobie czekamy po prostu. Tutaj sobie wybijemy to, to i lecimy na górę oczywiście. Chcesz pakt? Oczywiście, że ci pakt dam. Ale wiesz, jaki to pakt będzie oczywiście. Taki no, pół na pół. E, oddawaj to wszystko, oddawaj to wszystko, lecimy na górę. Fajno. No teraz mam sporo mniej jednostek niż ten kolega, ale to nie jest jakiś duży problem. Ok, mamy koronę, więc fajnie, fajnie, jakby nie było. Ty chcesz pakcik? Ok, ty chcesz pakcik? Może. Ty chcesz tego atakować? Ty może chcesz tego atakować? E, tu widzę, kolega zaatakował tutaj. No dobra, niech sobie atakuje, tam dla mnie to nie ma większego znaczenia. Mm, widzę, że koledzy też zaatakowali i nawet dobrze, bo wtedy sześć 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 będzie miał mniej terenu dla siebie. Tutaj kolega widzę, że jest bardzo duży, więc oczywiście proszę bardzo go atakować. Pulsendów tu nie ma, więc trzeba uważać bardzo. E, trzeba bardzo mocno uważać. E, dawaj, atakujemy tego. No to. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. O G atakuje niebieskiego. E, spoko się składa. Ja tutaj wyślę oczywiście łódeczkę. Tutaj dokładnie, żeby go tutaj za momencik chapnąć. Chapniemy go teraz. Ok. I dobijamy go. Dokładnie tak. Bardzo fajnie. Udało się go tutaj nam zneutralizować. Super. A, aczkolwiek tak, tutaj jest kolega, który jest za duży e, i powinniście się nim zająć. Ty z kolei mógłbyś się zająć nim. E, tutaj widzę, atak idzie na czarnego. No, powiem tak, nie najgorzej. E, nie najgorzej, bo ja chętnie też sobie tutaj zaatakuję.
E, Okej, mogę sobie tutaj łódeczką pyknąć i jeszcze raz go walnąć. No i fajno. Więc sporo terenu sobie tutaj przejmiemy. Okej. Ty, nie chciałbyś tego zaatakować. Ty, ty, nie chciałbyś tego zaatakować. Jak to z wami jest? No, tutaj chcesz zaatakować. No to fajnie, ja też chcę zaatakować, więc sobie go atakujemy oczywiście we trzech. <laughs> Rozbiór, rozbiór, doszło do rozbioru tutaj fioletowego. Ty, ziomuś, dawaj serducho. E, teraz będziemy walić chyba w tego czerwonego, takie mam wrażenie. Dokładnie. Bo tutaj nic innego nam nie zostało. Oddawać to wszystko do końca. Fajnie, że sobie tutaj przejęliśmy też po prawej stronie. E, to też zawsze będzie fajna opcja. E, więcej terenu dla mła. E, Pakcik, chcesz atakować tego. Co ty na to, mój przyjacielu kolorowy? Kto jest drugi? Wash jest drugi. Wash jest w ogóle w, bardzo w centrum, nie? Więc nietypowo. Zastanawiam się nad zaatakowaniem tego tutaj żółtego. To nie byłaby zła opcja dla mnie. Chcesz atakować tego? Jak to z tobą jest, kolego? Bo jeśli byś chciał, to możemy to zrobić, nie? Ja mam tutaj już czerwony interest rate, więc powoli... No to atakuj, przyjacielu. Atakuj, przyjacielu. I cóż, i będziemy sobie go atakować za moment. A właściwie to już możemy go zaatakować. Serducho ziom, ale wiesz jak jest. Lecimy z nim ostrzej, jeszcze ostrzej, bo muszę mieć czerwony interest rate cały czas, cały czas, dokładnie tak. I jeszcze mocniej go zaatakujemy, żeby tutaj więcej terenu sobie przejąć, oczywiście. E, temu damy serducho. Chociaż widzę, że ten tutaj, kolego, kolego broń się, kolego broń się. E, ty, ty i ty na tego. E, hmm, jakby to zrobić teraz, nie? Tego bym chciał przejąć definitywnie. Ta, tego ja muszę przejąć. Oddawaj mi ten cały teren swój, bo jednak będzie problem za moment. Okej, okej, jest, jest nie najgorzej. Z tobą pakcik, oddawaj mi ten teren cały teraz, mój przyjacielu. Wash i ten mają więcej ode mnie terenu? No nie bardzo mają więcej terenu ode mnie. No więc fajnie. Ty pakcik, ty pakcik. Ktoś mnie zaatakował. Mhm, to spoko. Jeszcze ma taki sam kolor co ja, nie? Więc jakby, jakby zarąbiście. Niefortunnie. Ty pakcik, ty, dawaj atakujemy tego, ty, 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 dawaj atakujemy. Atakujemy go. Atakujemy go, moi kochani, ze względu na to, że teraz jest najlepszy czas na to, żeby go zaatakować. Nie będzie lepszego czasu tak naprawdę, bo tutaj z góry też dokonał ataku, więc naturalnie dokonamy na nim rozbiorów. <laughs> Dojdzie do rozbiorów, moi kochani.
Oddawaj mi ten teren cudowny swój, piękny. Ładnie, elegancko, fajnie. Generalnie nie przepadam za bardzo za mapkami, w których nie ma full sendów, ale czasem można tutaj, prawda, coś tam podziałać. To to oczywiście także zjemy. I teraz czekamy, czekamy teraz e, tutaj, co się stanie. Ty dawaj tego, ty dawaj tego, ty dawaj tego. I czekamy, czekamy, czekamy na jednostki, definitywnie. E, jeśli będą mnie chcieli zaatakować, Crimsona będę musiał odciąć. E, atakuj, damy ci oczywiście serducho, bo to o to chodzi w sumie w tym wszystkim. E, atakuj, e, serducho. To o to, moi kochani, chodzi. I teraz kto wykona pierwszy ruch? To jest najważniejsze pytanie. Kto kogo, moi drodzy, tutaj zaatakuje? E, Zastanawiam się nad Leningradem. E, Crimson nie chce mi na pewno paktu dać, więc to będzie osoba pierwsza tak jakby do wybicia. Więc oczywiście ją zaatakujemy. Zaatakujemy ją mocniej. Dokładnie tak. I zaatakujemy ją jeszcze mocniej. I teraz poczekamy, aż mnie tutaj odetnie kolega Leningrad. I już tu poszli, widzicie? Poszli za tamtym. Atakować w tamtego poszli, bo widzą, że pada. O, nawet ten tutaj płynie Berlin, więc fajnie. No dałem im powód po prostu, żeby zaatakowali kogoś innego. <laughs> I dzięki temu wszystkich tutaj wyniszczymy. Oddawaj mi ten teren, pajacu, bo tu jakiś taki dynks został dziwnym. Ty widzę, że mnie atakujesz, ale ja sobie teraz poczekam nieco. E, oczywiście oddawaj Corgi the Man. Corgi the Man! The Man! The Man, oddawaj to wszystko. Tutaj sobie popłyniemy. Oczywiście, że tak, dlaczego by nie? Wszyscy mnie tutaj zdradzili, więc tak szczerze nie mam potrzeby zostawiać kogokolwiek tutaj. Kolega zbotował. Leningrad został, więc też interesująco. Oddawaj tę wysepkę, oddawaj tę wysepkę, oddawaj tę wysepkę. Koleś, oddaj tę też wysepkę, bo po co ona ci? Okej. Okay. No i tutaj za momencik będzie zakończenie, tylko muszę sobie właśnie Berlin dobić. I oczywiście mam nadzieję, że już oglądaliście Open Front kropka I O na moim kanale. Jeśli nie, zapraszam bardzo serdecznie do obejrzenia. Giereczka właśnie typu Territorial. Jeśli oglądaliście, dajcie znać pod tym materiałem, czy wam się podoba, czy podoba wam się content na moim kanale, czy już subskrybujecie, czy nie. Dlaczego nie subskrybujecie, to oczywiście jest także ważne. I oczywiście widzimy się w kolejnych materiałach. Dajcie subika, dajcie lajka i naturalnie do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!